Witamy serdecznie w kolejnym repertuarze, gdzie jak zwykle przedstawiamy nasze najciekawsze propozycje programowe, które przygotowaliśmy dla Państwa na jutro. Od siódmej zaczynamy pasmo dla wszystkich pasjonatów myślistwa i strzelectwa. Zaczynamy od magazynu łowieckiego Daszbur, w którym to Przemysław Malec zabiera nas w podróż po najpiękniejszych terenach łownych w Polsce oraz przedstawia najciekawsze nowinki przydatne każdemu myśliwemu, zawodowcowi, jak i całkowitemu nowicjuszowi. Daszbur rozpoczyna pasmo strzeleckie jutro o siódmej, a zaraz potem, bo o siódmej trzydzieści będziemy przyglądać się strzelectwu sportowemu w programie Strzeleckie A B C. Jest to program, w którym wyjaśniamy zagadnienia związane z tą dyscypliną sportu od samych podstaw. Czas na hobby jutro w telewizji T V R. Zapraszamy na magazyn łowiecki Daszbur o siódmej oraz Strzeleckie A B C o siódmej trzydzieści. Od ósmej zaczynamy pasmo dla kobiet. Na początek Elżbieta Smolińska zabierze nas do Ogrodu bez tajemnic, gdzie dokładnie wyjaśni zasady odpowiedniej aranżacji ogrodu, podpowie, kiedy warto sadzić i jak dbać o swoje rośliny ogrodowe. Następnie, bo o ósmej dwadzieścia pięć zaczynamy poranne ćwiczenia z T V Trenerem. Dzięki tej chwili aktywnego wypoczynku przed telewizorem każda z pań będzie mogła zadbać o swoje zdrowie i wygląd. Czas dla kobiet w telewizji T V R. O ósmej Ogród bez tajemnic, o ósmej dwadzieścia pięć T V Trener. O trzynastej zaczynamy godzinę dla wszystkich pasjonatów wędkarstwa. Wędrówki z wędką to program, w którym przedstawiamy najpiękniejsze polskie łowiska oraz najskuteczniejsze metody połowu ryb. Wspólna wyprawa na ryby to prawdziwa przyjemność, więc zapraszamy do łowienia z telewizją T V R. Kiedy już złowimy rybę, warto ją usmażyć i zjeść ze smakiem. Pomoże w tym program Ryba Palce Lizać, w którym przedstawiamy przepisy na niezapomnianą w smaku rybę. W takim razie proszę jutro nie zapomnieć o pilocie i wędce. Czas na rybę w telewizji T V R. O trzynastej wędrówki z wędką, następnie, bo o trzynastej dwadzieścia pięć Ryba Palce Lizać. Zapraszamy.